Hej, witajcie kochani na kolejnym odcineczku i tak właśnie pomyślałem, zaczynamy znowu poniedziałek na bogato. Pomyślałem, że zrobię taką dogryweczkę ostatniego niedzielnego odcinku, gdzie koło fortuny wybrało mi miks do zdrapania i dzisiaj taka dogryweczka, czyli te same zdrapki co koło fortuny w niedzielę wczoraj wybrało. Zdrapeczki, dzisiaj robimy dogryweczkę, zobaczymy jak wyjdzie. Czyli jest miętowa kasa, super 13, pastelowe 9, lucky day, szybki milion, mega linie, no i wielka pensja bankiera. Czyli tak jak wczoraj wkład 84 zł. Wczoraj nawet nieźle poszło. To co wygrałem, dołożyłem co nieco i tak stwierdziłem, że warto zrobić taką dogryweczkę. Widzę, że po komentarzach, że Wam też się podobał ten odcinek, więc z kołem fortuny, więc myślę, że tak powiedzmy co drugi tydzień będę robił taki odcinek właśnie i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. No, zobaczymy. 84 zł. Trzymajcie kochani mocno kciuki. Aha, żeby nie było, zdrapki są całkowicie z innego punktu. Z innego punktu niż z wczorajszego odcinka, więc może być różnie. Zobaczymy. Idziemy od tych najmniejszych oczywiście na początku. Trzymajcie kochani kciuki. Dobra. Myślę, że będzie wszystko widoczne. Numerek 40, miętowa kasa. Tutaj szukamy po prostu wygrywających liczb. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Wygrywa 34, 45, a mamy 45. Jest wygrana. No, miętowa kasa jest w formie. Patrzcie, jest 45. Trafiłem chyba perełkę. Jest 34. Jest 34, ale fajnie. 45, 45. A się wyłamało. 56 i 34. Dobra, jestem ciekawy, ile tu będzie. To co? No myślę, że tak te 20 zł jest realne tutaj w tym momencie. Zobaczymy. 2 złote, 2 złote. Nie, 10 chyba będzie. 2, 2, 2, 4, 6, 8. Nie, więcej będzie jednak. 5, 2 i 5, czyli mamy, tak jest, jest 20 zł na tej zdrapce, super. Bo chyba nieraz miałem taką wygraną. No zaskoczył maluszek. Super, mamy 20 zł już odzyskane. Mega fajnie, będzie coś na kolejny odcinek. Numerek 65, super 13. Tutaj szukamy 13, a mamy 17, 27, 31, 35, 58, 28 i 34. No ta zdrapka się wyłamała. No to teraz Lucky kończyna. Tutaj może ciut, ciut tak przybliżę. Będę Was przesuwał, bo mało widoczne są te symbole. Szukam biedronek. A jest żółw, nuta, kapelusz, pióro, aparat. Nawet lubię tą zdrapkę, często zaskakiwała. Motyl, zegar i jest biedronka. Patrzcie, jak ładnie. Kier i słońce. A biedronka nam daje. Uuu, wow. 20 zł. No. Czyżby ten odcinek dzisiejsza dogrywka była lepsza? No, 20 zł pod Biedronką. Znaczy przy Biedronce. Obok Biedronki 20 zł. No pięknie. GG. No nie pamiętam kontrolnych, ale fajnie. Uhuhu. A gdzie tam jeszcze te największe zdrapki? Teraz tak pastelowe 9, numerek 17, dziewiątek szukamy. Gdzie te największe zdrapki jeszcze? Dobra, tu mamy 4, 2, 8, 7, 5, 5, 3, 2. Też lubię tą zdrapkę, no ale tym razem niestety pusto. No, 2 do 2 na razie. Fajnie wyszło, bo jedna za dwójkę przegrała, jedna wygrała, tak samo za piątkę. Jedna wygrała, druga przegrała. W sumie tak samo jest. 20, 20, 0, 0. No, ciekawe. Teraz mamy szybki milion. Bardzo Was przepraszam za wczoraj. No nie było widać. Mój telefon mnie trochę okłamuje, jeśli chodzi o widoczność. No ja na telefonie widzę w tej chwili i wczoraj widziałem, natomiast, że jest cała zdrapka widoczna, natomiast jak wrzuciłem na YouTubie, to ostatni rząd był niewidoczny, dlatego mam nadzieję, że teraz będzie wszystko ok. Z góry Was przepraszam. I mam numerek pierwszy, no zobaczymy. Szukamy wygrywającej liczby w danej grze, no i dodatkowo gwiazdki i worka. Worek daje 70 zł. Pechowa zdrapka, no ale cóż.
Tak koło fortuny zadecydowało. No i dogrywka. Też musi być ta zdrapka. Wygrywa 21, a jest 35, 51, 44, 14 i 23. Dobra, gra druga. Interesuje nas 47, a jest obok 46, 25, 39, 36 i 57. A jeszcze tych symboli nie znalazłem w tej zdrapce. W ogóle z wygranymi też jest problem znaleźć. Gra trzecia wygrywa 27, a jest 53, 22, 41, 19 i 55. Gra czwarta wygrywa 26, a jest 52, 29, 45, 59 i 31. No i gra ostatnia, zdrapka w formie, wygrywa 42, a jest 48, 58, 54, 24 i 49. No, zdrapka w formie, nie mam do niej szczęścia. To teraz sobie weźmiemy wielką pensję bankiera, natomiast megalinię na koniec. Z numerem mam drugim. Szukamy pliku, garnka, no i sejfu. Sejf mnoży wygraną razy 2. No ostatnio ta zdrapka ładnie się spisała wczoraj na odcinku z kołem fortuny. No zobaczymy jak dzisiaj. Droga zdrapka za 30 zł, więc fajnie jak coś wpadnie, chociażby ten zwrot. Jakby był zwrot, to blisko by było zwrotu odcinka. Melon, chmura, teleskop. Nawet byłby... Czekajcie, bo 30, a już mam 40. No prawie, że byłby zwrot odcinka. Matematyka, narty, ananas, słońce, awokado, śliwka, kwiat, podkowa, cytryna, czekajcie, dobra, cytryna, gwiazda, mamy biedronkę, jest diament, parasol, tref, perła, wiśnia, świnka. No halo, gdzie te symbole wygrywające, no? Mamy koniczynkę, oby na szczęście, klucz, zegar, piłka, kłódka, Jabłko, karo, muszla, pik, winogrono, no i niestety korona, czyli tym razem pusta zdrapka. Prawdopodobnie mamy jeszcze bonus. Jak znajdziemy kwotę, to tą kwotę wygrywamy. No a jest kawa, czyli niestety tutaj wychodzi na to, że jest puste. Na wszelki wypadek zobaczymy kontrolne. Dobra, tutaj jest M, M, J, J i tutaj jest M, dobra. Czyli różne, no niestety tym razem ta zdrapka się nie spisała. Tym razem maluszki dały radę. Dobrze, że te maluszki coś dały. Przynajmniej jakaś tam połowa się zwróci. Z numerem 13 megalinie jeszcze są. Zobaczymy. Megalinie też zaskakują często. Ostatnio u mnie fajna wygrana była jakiś czas temu. Dzwonek i gwiazda. Nas interesuje. Tutaj mamy gwiazdę. Tu mamy gwiazdę. I na końcu jeszcze jedna gwiazda. Dzwonka nie dali. No. Ale dobrze, że coś jest. Następnie klapki i prezent. Mamy prezent. Prezent i klapki. Tu są klapki. I to chyba na tyle z tego, co moje oczy widzą. Dobra. Słońce i winogrono. Jest słońce. O, ryzyko duże, bo wiadomo, koło fortuny może różnie wybrać. Tutaj jeszcze gwiazda była. Ale fajnie, że dzisiaj nieźle wychodzi ten odcinek. Wczoraj też był niezły. Że nie ma pustego. Nie ma pustych odcinków. Słońce i winogrono. Gwiazdki mi się teraz pojawiają. Okej. Kolejno jest motyl diament. Motyle były na pewno. Jest tutaj pierwszy.
Tu mamy motylki. Tutaj też są dwa motylki. Tu jest motylek diament. Mamy motylek. I jest motylek. Jutro jest premiera nowej zdrapki, znaczy nowej. Jest wznowienie zdrapki Ekstra Pensja, ale u mnie będzie prawdopodobnie w środę. Korona Sakwa. Też nie będę szalał z ilością. Prawdopodobnie no to, co mi dzisiaj wpadło na ten moment, przeznaczę właśnie na to wznowienie Korona Sakwa. Kupię 8 tych zdrapeczek. Zobaczymy, czy coś wpadnie. Korona Sakwa. Więcej nie widzę. Następnie podkowa i kokos. Więc będzie wznowienie u mnie, ale w środę. Podkowa i kokos. Podkowa i kokos. No ale wiecie, jak to jest z tymi nowymi zdrapkami, które teraz wchodzą. Coraz to mniej jest wygranych. Nakład ogromny, więc ciężko cokolwiek trafić. Auto, popcorn. Auto i popcorn. Tu mamy popcorn. Tu jest popcorn. Tu był kokos. Auta nie widzę niestety. Nie dali autka. Następne symbole kości, ananas. Kości i ananas. Tu mamy kości, tutaj jest ananas. No arbuza już nie dadzą. Dałby dwie linie od razu tutaj. No wątpliwe. Kości i ananas. Ananas. Tu mamy ananas. I to chyba wszystko. No, powoli się do końca zbliżamy. Żółw i rower. Rower 1. Tu mamy dwa żółwie. No, flaminga by dali.
Żółw, rower. No ale dają tak, żeby nic nie wpadło. Dobra. Następnie foto serce. O, nie dadzą flaminga. Foto serce. Tu jest foto. Na samym końcu jest serce. Dobra, co dalej? Wiśnie i kłódka. Kłódka i wiśnie. Mało, mało tych symboli. Tu mamy wiśnie. Coś mi się wydaje, że niestety będzie pusto. Pióro, piłka. Tutaj mamy dwie piłki. Tu jeszcze wiśnie. Tu jest pióro, piłka, piłka. Jeszcze na ten naszyjnik liczyłem, ale też by były co najmniej dwie linie. Pióro i piłka. O, tu kłódka pominięta. Czarno to widzę, chyba że po prostu dadzą bonus. Też tak może być. Cytryna, zegar. Oj, no, zegar jest cytryny, to tak nie kojarzę. Zegar. Tu było pióro. I to wszystko. I co, ostatnie dwa symbole. No powiem szczerze, nie widzę, żeby coś tutaj nam się ułożyło. Jest moneta i pierścionek. O! <laughs> Jest linia. Wow! Zaskoczenie. Pierścionek był, teraz piłka była, słońce było. No mamy linię. No szok, zaskoczenie. Ale fajnie. Moneta, pierścionek. No to odcinek naprawdę fajny. Moneta, pierścionek. Powiedzmy, że może być powtórka z wczorajszego dnia, jeśli chodzi o wynik. O, prawie powtórka, ale fajnie, mega się cieszę. W bonusie jest lustro. Dobra, a my mamy linię. Daje nam 20 zł, ale jest.
BBB, zgadza się, ale fajnie. No wczoraj dwie wygrały zdrapki. Kto widział, wie, jaki był wynik, a dzisiaj wygrały trzy. Każda dała ciekawie, bo po 20 zł. Każda dała 20 zł. Miętowa kasa 20, Lucky Kończyna 20, no i Megalinie 20. Każda w sumie zaskoczyła, bo miętowa kasa, no wiadomo, za 2 zł 20 zł, super. Lucky Kończyna tylko jedna biedronka i tu 20 zł. A Megalinie już się żegnałem z wygraną. No, a tutaj na sam koniec proszę, na początku linia 20 zł. Same zaskoczenia, ale fajny, fajny, myślę, wynik. No minus jest, no ale coś tam wpadło co nieco. Dobra, ja Was zapraszam na kolejne odcinki. W środę u mnie wznowienie ekstra pensji. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.